Cześć dzieciaki! Przeczytam Wam dzisiaj bajkę pod tytułem Gdy Pola się zgubi Gabrieli Rzepeckiej-Weiss. Pola uwielbia wakacje z rodzicami. Czasem spędzają je gdzieś blisko, czasem daleko, ale zawsze jest wesoło. Najpierw jednak jest podróż i tu właśnie pojawia się problem, bo Pola często się gubi. Pola, Pola, gdzie się znowu zgubiłaś? Mama jak zawsze szuka Poli. Tutaj jestem, mamo, chyba zasnęłam przy pakowaniu. Wyskakuj z tej walizki. Zaraz wyjeżdżamy na lotnisko, tylko bardzo cię proszę, postaraj się tym razem nigdzie nie zawieruszyć, bez oglądania i przystawania. Tak, wiem, mamo, reguła trzech hop. Zgadza się, masz mnie zawsze widzieć, słyszeć i za trzecim hop móc mnie dotknąć. Hop, mam cię. Tata woli jednak się upewnić. Pola, a jeśli jednak się zgubisz, to mnie znajdziecie. Znam przecież sześć zasad dla zgubialskich. Pierwsza, nie szukam, czekam. Druga, nie mogę wchodzić autom w drogę. Trzecia, do pomocy gotowe służby mundurowe. Czwarta, ktoś nieznany, nie ufamy. Piąta, w bucie schowany kontakt do mamy. I szósta, mam być widziana, a nie schowana. Tak, wszystko się zgadza, to my cię wtedy znajdziemy, powiedział tata. Pola z królisiem i rodzicami idą na przystanek. Pojadą na lotnisko autobusem. Dookoła pełno ludzi. Tup, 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 tup. Każdy gdzieś się spieszy. Tup, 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 tup. Pola biegnie między rodzicami. Ojej, mój króliś. Pola nagle się odwraca i biegnie podnieść ukochanego królika. Wystarczyła chwila i Pola już się zgubiła. Ojej, gdzie tata, gdzie mama? Jestem sama. Ale Pola się nie boi. Wiem, co robić. Pierwsza zasada dla zgubialskich. Nie szukam, czekam. Nie będę szukała rodziców, po prostu stanę tu i poczekam, aż oni mnie znajdą. Mam nadzieję, że nie będę musiała czekać zbyt długo. O, już idą. Pola, Pola! Pola z królisiem i rodzicami pędzą dalej na przystanek. Mijają ich jadące ulicą auta, autobusy i tramwaje. Brum, brum, pip, pip, ale ruch. Pola idzie żwawo obok mamy. Och, jaki śliczny piesek! Pola odwraca się i biegnie jeszcze raz zerknąć na tego ślicznego pieska. Wystarczyła chwila i Pola znów się zgubiła, a co gorsza, stoi teraz na środku jezdni. Ojej, gdzie tata? Gdzie mama? Znowu jestem sama. Druga zasada dla zgubialskich: nie mogę wchodzić autom w drogę. Przecież lepiej nie stać autom na drodze, zaraz by mnie rozjechały na placek albo na leśnik. Muszę zejść z jezdni i poczekać na rodziców na chodniku. O, już idą. Pola, Pola! Rodzice Pola i króliś dotarli wreszcie na przystanek. Właśnie nadjeżdża autobus. To na pewno nasz, myśli Pola i wskakuje do niego w ostatniej chwili. Drzwi się zamykają i autobus rusza.
Ale zaraz, mama i tata zostali na przystanku, a autobus pędzi coraz dalej. O rety, rodzice nie wsiedli, z tyłu zostali i tata, i mama, a ja jadę sama. Chyba muszę poprosić kogoś o pomoc. Tylko kogo? Już wiem, trzecia zasada dla zgubialskich. Do pomocy gotowe służby mundurowe. Ale czy znajdę w autobusie kogoś w mundurze? W mundurze albo innym ubraniu służbowym. Kogoś z plakietką i z imieniem i ze zdjęciem. Policjanta tu nie ma, lekarza, pielęgniarki też nie ma, ani strażaka. Zaraz, kierowca ma plakietkę ze swoim zdjęciem i imieniem. Dzień dobry, przepraszam, zgubiłam się. Mama i tata nie zdążyli wsiąść do autobusu. Nie martw się, pomogę ci. Rodzice na pewno wsiądą do następnego autobusu i pojadą za nami. Poczekamy na nich na następnym przystanku. Oto i przystanek. Pan kierowca zatrzymuje autobus. Chwilę później nadjeżdża kolejny. Drzwi się otwierają i... To mama i tata. Pola, Pola. Wszyscy są już na lotnisku. I Pola, i króliś, i rodzice. Pełno podróżnych z walizkami. Spieszą się w różne strony. Kółka walizek turkoczą. Stuku puku, stuku puku. Ktoś przez głośnik wzywa pasażerów do samolotu. Och, tam za oknem jest samolot, woła Pola i biegnie do okna, żeby lepiej mu się przyjrzeć. Mamo, zobacz, jaki wielki samolot. Mamo, tato? Ojej, gdzie tata? Gdzie mama? Znowu jestem sama. Zgubiłaś się, dziewczynko? Chodź ze mną, zaprowadzę cię do rodziców. Jakiś obcy pan podchodzi do Poli. Pola pamięta jednak, czwarta zasada dla zgubialskich. Ktoś nieznany, nie ufamy. Nie znam pana, dlatego nigdzie z panem nie pójdę. Zostanę tu, gdzie jest dużo innych ludzi. Nie bój się, chcę ci pomóc. A może chcesz cukiereczka? Nie, dziękuję. Mama i tata zawsze mówią, nic smacznego od obcego. Nie znam pana, nie znam pana, nie znam pana. Pola zaczyna krzyczeć, obcy mężczyzna pospiesznie odchodzi. Pola, to tata, machając, biegnie w stronę Poli. Uff. Pola z królisiem i rodzicami lecą samolotem. W dole widać błękitne morze, zbliżający się brzeg i plażę. Zaraz lądowanie. Zii, samolot szczęśliwie ląduje, brawa dla pana pilota. Na zewnątrz cieplutko, a słonko aż razi w oczy. Już prawie koniec podróży. Jeszcze tylko trzeba znaleźć taksówkę i dojechać do hotelu. Ile tu kwiatków, na pewno pięknie pachną. Pola zatrzymuje się, żeby powąchać te wspaniałe kwiaty. I masz ci los. Kwiatowy pyłek pobrudził Poli nos. Jest teraz całkiem żółty. Mamo, mój nos! Mamo, mamo, a gdzie tata? Gdzie mama? Znowu jestem sama. Niedaleko stoi policjant i dostrzega rozglądającą się bezradnie małą Polę. Ola, Co tu robisz, mała dziewczynko? Pola nic nie rozumie. Policjant mówi w jakimś dziwnym języku. Co robić? Co robić? Myśli Pola. Wiem. Piąta zasada dla zgubialskich. W bucie schowany kontakt do mamy. Zgubiłam się. Nazywam się Pola Pyszkowska. To jest moja mama, a to jest mój tata, a tutaj mam w bucie telefon do mamy. Pan policjant. Pola? Okej. Po czym odpina śmieszny telefon wiszący przy pasku i do kogoś dzwoni. Pola nic nie rozumie, ale policjant chyba dyktuje komuś numer telefonu z jej buta, a potem zwraca się do Poli. Okej, let's wait here. Po chwili. Pola, Pola, to mama biegnie w stronę swojej zguby i znowu się udało. Pola siedzi w taksówce między tatą, mamą i mocno przytula królisia. Już dojechali do hotelu, ależ on wielki. Tata i mama odbierają klucze od pokoju, a Pola biega z innymi dziećmi po całym holu. Bawią się w chowanego. Hol jest ogromny i ma sporo różnych zakamarków. Pola chowa się za fotelem, nikt jej tu nie znajdzie. Ale gorąco. Mamo, chce mi się pić. Pola rozgląda się dookoła, ale nie widzi rodziców. Przecież byli tu przed chwilą. O nie, gdzie tata, gdzie mama? Znowu jestem sama. Szósta zasada dla zgubialskich. Mam być widziana, a nie schowana. Pola wychodzi zza fotela i idzie na środek holu. Staje na samym środeczku, tak żeby ją było dobrze widać z każdej strony i woła: Mamo! Mama chyba nie słyszy, nie szkodzi. Pola wie, że musi cierpliwie czekać. Mama na pewno w końcu ją znajdzie. Ależ to długo trwa. Może jednak pójdę poszukać mamy, myśli Pola. Nie, mama wyraźnie mówi, że mam zawsze czekać, aż to ona mnie znajdzie. Pola, gdzie ty się znowu podziałaś? Pola słyszy z tyłu znajomy głos. Hurra, znowu mnie znalazłaś. Kocham cię, mamo. Już dobrze, Polu zgubialska. Chodźmy wreszcie do naszego pokoju. Trzeba się umyć po długiej podróży. Pola pluska się wesoło w wannie. Kochanie, pora wychodzić z wody, prawie cię nie widać w tej pianie, śmieje się mama. Pola wyskakuje z wanny z pianą na nosie, jeszcze trzeba się wytrzeć, umyć zęby i piżamka. Gotowa do spania, Pola pędzi do wielkiego łóżka, hyc pod kołdrę. Pola, Pola, gdzie się znowu zgubiłaś? Do zobaczenia.